Dziennik wygląda, nowy dziennik wygląda tak. No, fajne. Nie powiem. Tylko kurczę, szkoda, że nie ma tu podziału na zlecenia. Jakby dałem otwórz mapę. Sortuj najnowszy tab. Hm. No super, super. I też ile mamy do tego mamy dwa minuty, dwa i dziewięć kilometra, dwa i jeden kilometra. Odległości wcześniej nie pokazywało. No super to wygląda. Naprawdę bardzo mi się podoba. Ciekawe to jest gra. Hm. Generacja. O! O, patrzcie, nowy nowy ten granat dymny, wcześniej go nie było. <laughs> Świetne. Naprawdę super. Brawo. Bardzo mi się to podoba. Bardzo. Dziękuję za oglądanie i subskrybujcie mój kanał.